Ach, co to była za przygoda? W jednej chwili robiliśmy skok stulecia, a w następnej ścigali nas jak dziką zwierzynę.
Świetna historia, ale mam już dosyć tych przechwałek. Chodź, Zoltan, musimy przekonać niziołki, że absolutnie nic nie widziały.
Mam teraz materiał na cały tomik pieśni. To będzie schodziło jak świeże bułeczki.
Witajcie ziomale, ja jestem Najster, a dzisiaj, kurczę, porozmawiamy z Baronem po odzyskaniu filakterium i odnalezieniu Umy. Znaczy nie odzyskaniu, tylko znalezieniu tego filakterium i znalezieniu Umy. Chcę się dowiedzieć, co teraz powie Geralt i co powie teraz Jaskier, bo przeszliśmy całe Skellige, przeszliśmy całe Velen, znale- byliśmy na Skellige i nie było oczywiście tam Ciri. Znaleźliśmy, znaleźliśmy tego Umę. Byliśmy w Velen i też tam większość, y, wszystkie te tropy nie, no nie prowadziły, nie znaleźliśmy Ciri, nie? I teraz właśnie jesteśmy w Novigradzie, ostatnia lokacja, no i ciekawe, co się teraz stanie. No dajmy teraz dwójeczkę.
Tylko to cię obchodzi? Że powstaną z tego pieśni? Twój egoizm rośnie wprost proporcjonalnie do wieku.
O co ci chodzi?
O Ciri!
A czemu miałbym się o nią martwić? Wiesz, jak ona walczy? Mówię ci, ta dziewczyna potrafi o siebie zadbać. A poza tym musi wrócić po to swoje pudełeczko. Przecież od niego wszystko się zaczęło.
Chodzi ci o to?
Zabrałeś je skurwielowi? No to się Ciri ucieszy. Za to skurwiel pewnie ostro się wściekł.
<laughs> Juniora już nie ma <laughs> z nami.
Skurwiel nie żyje.
Oho, to widzę, że ty też się wściekłeś. Ale cóż, jakoś mi go nie szkoda. Zasłużył na to, tak samo jak na swój przydomek. A nasz wspólny przyjaciel Sigi Reuven, jego też odwiedziłeś?
Ma się dobrze.
Szkoda. On pewnie z kolei jest wściekły na mnie.
No, Reuven już wie, że tutaj Jaskier chciał jego skarb pewnie ukraść.
Ciri mówiła, co to jest i dlaczego poszła z tym do skurwiela?
Poszła do skurwiela, bo ją tam zaprowadziłem.
Mogłem się domyślić, że to był twój pomysł.
No co? Ona miała zepsute magiczne pudełeczko, a skurwiel dostęp do czarodziejów. Poza tym chciała, żeby ktoś zinterpretował dla niej słowa jakiejś klątwy.
Wiesz coś o tej klątwie? Jakieś szczegóły, cokolwiek?
Hmm, no, znam słowa.
Żartujesz.
Nie, były po elficku, więc Ciri często mamrotała je pod nosem, żeby nie zapomnieć. Szło tak. Wafeil Elaine, Kedmil Foli, Gledyw Dorn Eptenate, Bundro Itne Iachus.
Hmm, to ma coś wspólnego z brzydotą, a w życiu nie widziałem nikogo brzydszego niż...
Gemma ślicznotka.
Nie, pewien zniekształcony człowieczek, który pojawił się na brzegach Hindarsfjall.
Ech, oboje jesteście tacy sami. Nigdy nie wiem, o czym mówicie.
Kurde, bardzo, bardzo ciekawe, nie? Ciri nie wspomniała o nim, o, Geralt właśnie ym, poruszył temat tej, tego umy całego, nie? No, dajmy dwójeczkę.
Ciri nic o nim nie wspominała?
O jakimś zniekształconym człowieczku? Nie. W ogóle niewiele mówiła. Wiesz, Geralt, to już nie jest ta dziewczynka, która biegała kiedyś po Kaer Morhen. Owszem, dalej jest żywa i porywcza, ale zrobiła się też uparta i małomówna. Całkiem jak ty.
Ta.
Muszę znaleźć Ciri.
Znowu mi się wymknęła, a byłem tak blisko.
Hmm. Przyjechała tu z Velen. Podobno spotkała tam ludzi, którzy jej pomogli. To może tam wróciła.
Możliwe. Chyba pora wrócić do Velen.
<laughs> O, no.
No, dobra, kończcie te pogaduszki. Teraz moja kolej, żeby rozmówić się z Jaskrem.
A ja jestem następny. Wracajmy do szałwi i rozmarynu.
No, ja miałem stanowczo za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Wygodne łóżko i soczysta pieczeń należą mi się jak psu buda. Wpadnij do mnie, jak będziesz w okolicy. Sto lat się nie widzieliśmy, musimy pogadać.
Jasne, jak tylko będę w pobliżu.
Trzymam cię za słowo. Do zobaczenia. I jeszcze raz dzięki za pomoc.
Czyli Geralt teraz nie powiedział, o, czyli będę musiał jechać na Skellige, że coś takiego, żeby, żeby znaleźć, zbadać tam tropy, nie? Tylko teraz do Velen, nie? Ja pierdzielę. Ciekawe, no. Ktoś mnie tam w komentarzach poprosił, żebym zrobił właśnie tą, tą opcję. Czyli teraz będę musiał właśnie się spotkać z, z Baronem i wziąć od niego umę. <laughs> Kurde, zarobiliście naprawdę. Tutaj musimy się dostać na Kasztel Wrońce. Do Kasztelu Wrońce właściwie, nie? No, teraz idziemy powiedzieć Baronowi o Annie. I przy okazji chyba zabierzemy umę, nie?
No słucham, z czym przychodzisz?
Mam wieści o twojej żonie.
No to kurwa, czemu nie mówisz od razu? Gdzie ona jest? Czemu jej nie przyprowadziłeś?
Jest na krzywuchowych moczarach. Ma tam wik, to pierunek i zajęcie. Nie wyglądała, jakby miała ochotę stamtąd odejść.
Kurwa, miałeś ją tu sprowadzić, a nie sprawdzać jej warunki bytowe.
Miałem ją odnaleźć, zrobiłem to. Na nic więcej się nie umawialiśmy.
Ty pewnie dalej myślisz, że jestem skończonym skurwysynem, prawda? I że to, co się stało, to wyłącznie moja wina.
No dobra, tutaj szybko, tak właśnie myślę, myślę.
Tak, tak właśnie myślę.
Może dla was, Wiedźminów, świat jest czarno-biały, ale dla zwykłych ludzi składa się głównie z szarości. I nasza historia też jest taka.
Wybacz, ale nie interesuje mnie historia twojego życia. Jestem tu w konkretnej sprawie. Zapomniałeś?
A powiesz mi chociaż, skąd Aneczka wzięła się na tych bagnach?
Zawarła pakt z wiedźmami. Chyba pomieszały jej się zmysły.
Ja pierdolę, jaki znowu pakt?
Nie chciała urodzić dziecka i poszła do wiedźm. One obiecały, że pozbędą się problemu, ale w zamian będzie musiała spędzić u nich rok na służbie. No i dotrzymały słowa w swój przewrotny sposób.
To znaczy?
Anna myślała chyba, że dziecko w niej jakoś samo zniknie. Tymczasem wiedźmy zaczęły wyniszczać jej organizm i doprowadziły do poronienia. Wydaje mi się, że wtedy właśnie zaczęła tracić zmysły. Poza tym nałożyły na nią magiczne pęta, które zadają jej ból, gdy tylko im się sprzeciwia. To gwarantuje, że wywiąże się z długu.
Pakt z wiedźmami? To brzmi jak jakiś koszmarny, pierdolony żart. Trzeba ją stamtąd wyciągnąć. Przecież nie może tam zostać.
Rób co chcesz, ale mnie w to nie mieszaj. Choć moim zdaniem zapuszczanie się na bagna i granie z wiedźmami to czysta głupota.
To co mam robić? Siedzieć bezczynnie, czekać, aż sama wróci? Pójdę tam z ludźmi albo sam pójdę i wyciągniemy ją.
Ostrzegłem cię, co z tym zrobisz, to twoja sprawa. Wywiązałem się z mojej części umowy. Teraz ty wywiąż się ze swojej.
Słowo się rzekło. Na czym to ja ostatnio...
Na tym, że zaatakował was bazyliszek.
A tak, no, to był kawał potężnego bydlaka. Ona koni odjechała. Pusto się tu zrobiło bez niej.
Z Novigradu też zniknęła, sprawdziłem to. Dzięki, że jej pomogłeś.
Nie ma za co. Skoro wiesz już wszystko, to pewnie ci śpieszno. Ale może gdybyś...
No wyduś to.
Chcę pojechać po Annę. Odbić ją. Nie wierzę, że siedzi tam z własnej woli.
Chyba nie dosłyszałeś. Niedawno mówiłem ci, że wyprawa na bagna równa się samobójstwu.
Dlatego przyda mi się twoja pomoc. Nie mogę ci już zaoferować żadnych informacji o Ciri, ale możesz być pewien, jeśli pojedziesz ze mną, będę bardzo hojny.
A co jeśli się nie zgodzę?
Co? Nic. Pewnie stracę więcej ludzi na bagnach, bo z wyprawy i tak nie zrezygnuję.
Zastanowię się.
Chuj z zastanawianiem. Lepiej po prostu mi pomóż. Zbieram ludzi i jadę do Sztygarów. A jak się namyślisz, to dołącz do nas.
O, jest i Uma. <laughs> Ja pierdzielę.
Co do?
Tu jesteś. Znowu uciekł. O, przepraszam, już nas nie ma.
No i jak ci się podoba, Wiedźminie, mój nadworny błazen? Może mi powiesz, to potwór czy człowiek? Moi ludzie mówią na niego Uma i twierdzą, że to potwór, ale mnie się wydaje, że to człowiek. Tyle, że brzydki jak gówno Ardala.
To z pewnością człowiek, a na dodatek obłożony silną klątwą i związany z Ciri.
A co ty wygadujesz? Jak to to może być związane z twoją córką?
Długa historia. Wiem, że jest kluczem do jej odnalezienia. Muszę go zabrać do Kaer Morhen. Może inni wiedźmini pomogą mi zdjąć z niego klątwę.
A, skoro to ma ci pomóc znaleźć córkę, byłbym ostatnim skurwielem, gdybym się sprzeciwił. Dobra, bierz go sobie. Trzymamy go w stajni. Powiem ludziom, żeby nie robili ci problemów. Wiedźmin zabiera Umę. Niech nikt nie staje mu na drodze.
Tak jest.
Dzięki. Bywaj, baronie.
Bywaj. Mam nadzieję, że odnajdziesz córkę.
No kurde, zmieniony całkiem dialog został. Zmieniony.
I że będziesz dla niej dobrym ojcem.
No to ładnie, no to ładnie, nie? Przerobiony ten dialog został. Bo przedtem Geralt mówił, o, że jest związany z Ciri i żeby muszę znaleźć sposób, jak go y, odczarować. Baron mówił, o, jak znajdzie sposób, to przyjedź po niego, a teraz zobacz, zobaczcie. Teraz ym, powiedział, no, no to możesz go zabrać, o, i tam y, Geralt mówi, że muszę do, do, o, do nawet odblokowane jest jakieś tam achievement get jest jakiś, <laughs> jakiś tam Odblokowaliśmy osiągnięcie. No i z... powiedz osobie pilnującej stajni, że, za, że zabierasz umę. No kurde, całkiem inny dialog. Już to chyba dwa odblokowane dialogi były ukryte. Zarobiście! Jaskier powiedział, no, że, że no nie wiem co to, nie wiem co to jest za potwór czy coś takiego. Ciri w ogóle nie mówiła o żadnym człowieczku. A i Geralt wtedy powiedział, że nie jedzie do Skellige, tylko je, jedzie do Velen.
Ależ wieje.
Dobra, trzymajcie się, do następnego odcinka. Ja mam nadzieję, że jeszcze coś tu się z Wiedźmina da nagrać ciekawego. Ja was zapraszam do playlisty o nazwie Eksperymenty z grami. Tam macie wszystkie eksperymenty związane z Wiedźminem. No na razie z Wiedźminem, ale mam nadzieję, że pojawi się inna gra i poeksperymentujemy z, inną, z innymi grami oczywiście. Dobra, trzymajcie się!
Ty, białowłosy, wyglądasz jak wczoraj pochla.
Do następnego odcinka. Yo! Ta? <laughs>